Siemaneczko, z tej strony Mate. Dzisiaj oczywiście znajdujemy się na C S G O Skins. Przypominam, strona jest dostępna tylko dla pełnoletnich, więc jeśli macie ukończone osiemnaście lat, klikamy sobie plusik, wpisujecie kod MATE, to pewnie wiecie. I bardzo ważna rzecz, macie na stronie dwie kosy, mianowicie Gut Knife Night, Bayonet Lore, przy minimalnej wpłacie osiem czterdzieści. E, kosy, które mają trzy płomienie, więc no widzicie, że trzy razy większe szanse na zdobycie tych skinów. Oprócz tego Famosa Bad Trip na jednym płomieniu i jeszcze kilka nowych skinów, w tym rękawice, więc no myślę, że Bayonet prędzej czy później pęknie, tak samo Gut Knife Night. Jeśli miałbym obstawiać, no to pewnie Good będzie szybciej, chociaż no nie wiadomo, tak, bo to jest random właściwie. E, no i co? Dzisiaj pootwieramy sobie skrzynki. Pamiętajcie o Daily Case'ie, codziennie taką skrzynkę możecie sobie otworzyć zupełnie za, za friko, więc to jest fajna rzecz. I na dole macie jeszcze social case'y, y, C S dwa case, czyli też to jest skrzynka, gdzie macie ją daily za po prostu, yy, ustawienie chyba skins do niku na Steamie, możemy sobie zresztą to sprawdzić. Dodaj skin ze swojej nazwy na Steam, otwieraj ją przez siedem dni i ustaw awatar, aby otrzymać do-, do-, dodatkową skrzynkę w dniu bonusowym. Ok, czyli ogólnie wystarczy skins, a żeby otrzymać dodatkową skrzynkę w dniu bonusowym, to trzeba ustawić awatar, więc to jest, y, logiczne wszystko, ładnie napisane. No i co? Dzisiaj mam rękawice w ekwipunku, blo-, bloknięte, no aczkolwiek dzisiaj musimy je tutaj, y, sprzedać. Niestety, Broken Fungi, Yellow Banded, sprzedaj. Mamy pięćset dwanaście ziko i postaramy się zrobić lepsze rękawice. Tytuł od rękawiczek do i trzy kro-, i trzy kropek, no bo nie wiadomo, y, co dzisiaj uda nam się zrobić, więc zaczynamy. No i teraz tak, trzeba to zrobić rozważnie, tak, bo nie mamy dużo dzisiaj, więc kurczę, nie mam pojęcia, od czego zacząć. To jest największy problem. Czy od bitw? No ostatnio mam mega złą passę, moje bitwy to jest przegrana, to jest przegrana, to jest shared, więc wiecie, no tak naprawdę wygrywam tylko sharedy. Patrzcie, tutaj przegrana, przegrana, tu shared na minus, e, przegrana, tutaj wygrana jakaś minimalna, ale to w ogóle był ten, to w ogóle był siedemdziesiąt siedem, ale tutaj dwie wlepy, tak? Tutaj jakby przegrana po prostu, więc naprawdę zła passa ostatnimi czasy. Mam nadzieję, że dzisiaj się to zmieni i zacznijmy może od medium case'a na shardzie, bo mam taką czutkę, zróbmy za wszystko. Czekajcie, jeszcze możemy sobie kupić, e, five seven Monkey Business. Oczywiście, wymienimy jeszcze punkty, żeby mieć więcej i spróbujmy to zrobić. Albo nam się uda na starcie coś mocnego, albo no ten odcinek będzie spisany na straty, więc spróbujmy. No i oczywiście liczymy na A W P Asiimov, najlepiej dwie. Jeszcze jest tutaj U S P Orion i oprócz tego jeszcze jest jakiś fajny skin chyba, tylko, e, tak, A K Asiimov, właśnie A K Asiimov.
Jest A W P na start, okej, fajnie. Szkoda, że ta gorsza chyba. No ale i tak jest A W P, więc to się liczy. Jest Orion, dobra, no i zapowiada się naprawdę dobrze, zapowiada się dobrze. Oby tak zostało, to będziemy w grze. Jest A W P Noir, też okej. sto trzydzieści, wiadomo, to nie jest jakiś szczyt tutaj możliwości tej skrzynki, ale jest okej. Nowa Hyper Beast za sto szesnaście, no tak powoli coś daje, no ale jednak potrzebujemy czegoś jeszcze. Dwa U S P Oriony, no i o tym mówiłem właśnie, świetnie. No i teraz jeszcze A W P Asimov i będziemy w domu. No to już gorzej, ale i tak powinno być w miarę okej. No dobra, jest profit, tak? Jest profit, więc możemy zacząć z grubej rury już. Dobra, i teraz tak. Hmm, z czym by tutaj wjechać na start? Mam też, kurczę, taką taktykę, że po prostu, wiecie, wjeżdżać zwykłe skrzynki na bitwę i zrobić po prostu sharda. Liczyć na to, że wyleci kosa. I w ogóle jest jakiś strong box case. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, co to w ogóle jest. Szczerze widzę to pierwszy raz, więc możemy sobie to odnaleźć. Czekajcie, szukamy tej skrzynki, bo jestem jej mega ciekawy. Gdzie ona w ogóle jest? To jest też mega ciekawe pytanie. Chyba że to jest jakaś ukryta skrzynka może. Właśnie, to jest może ukryta. Czekajcie, więc... Tylko teraz tak, nie mam nawet pojęcia, gdzie tego szukać. Tutaj, dobra, mamy to. Dobra, to jest taka skrzynka, od razu widzę, że nie ma sensu. Z naszym budżetem nie ma sensu, więc to sobie odpuśćmy. No i wjedźmy na przykład z G dwa A case'em. Tylko gdzie on jest? Tutaj jest, niżej. Na start razy pięć niech będzie. Mam nadzieję, że dzisiaj przełamiamy tą klątwę yy, bitew przegranych, że dzisiaj właśnie wszystko będzie na odwrót i na start jest M K Noir za czterdzieści trzy złote. Okej, myślałem, że troszkę więcej, no ale ważne, że jest win. Drugie U S P Cortex dwadzieścia dziewięć, ok, nawet lepszy niż ten headshot, więc jest dobrze. Bizon, Bizon za trzydzieści cztery, no, no, na razie w każdej skrzynce mamy nad nim przewagę. Mam nadzieję, że tak to się utrzyma, no i niestety dostał Digielka dwadzieścia dziewięć i już jest mega close. Last case decyduje o wszystkim i chyba niestety... Dobra, wygrywamy to, ale było mega blisko, mega blisko. No i ten win też nie jest jakiś wybitny, no ale w dalszym ciągu te rękawice ulepszamy, tak? Co by nie mówić, no to było pięćset dwadzieścia, coś w tym stylu, już jest sześćset siedemdziesiąt trzy. Mongols Case raczej sobie odpuścimy, dobra, nie, jednak nie, jednak wjedziemy sobie z tym. Razy cztery, Mongols Case, dodajmy sobie bota, niech to będzie Bodrosso. Okej, wbił do nas jakiś gość, więc yy, liczmy na jakiś fajny drop. I na start, no on ma lepiej, Scout za pięćdziesiąt cztery złote, no i to już jest naprawdę bardzo duża przewaga. Żeby to wrócić, jest szansa, aczkolwiek no może być mega ciężko, zwłaszcza że w drugim skinie również jest lepszy od nas. I raczej, okej, co to za digielek? Digielek za dwadzieścia sześć, niestety, no nawet, nawet ten tag jest lepszy.
I ostatnia, <clears throat> po raz kolejny digielek, więc niestety bitwa w plecy. No i teraz mam dylemat, czy robić all-ina? Jesteśmy znowu w punkcie wyjścia, tak? Mamy pięćset dwa złote. No chyba że jakiś fajny szerdzik by się tutaj napatoczył. Tylko sekundka, z czym by tutaj wjechać? Ultra case razy trzy. Dobra, niech będzie tak. Cztery osoby i liczymy na A W P Wildfire w stanie F N chyba to jest, tak? Za te tysiąc dwieście w Factory New. No i zobaczmy, zobaczmy. Liczymy na Sherda, to w ogóle jest głupie, ale no mam nadzieję, że wyleci. Jest A K Vulcan na start, świetnie. Szkoda, że Battle Scarred, ale no jest dobrze, jest dobrze. Tutaj Mac, niestety nic ciekawego nie poleciało, no i tutaj, no potrzebujemy czegoś mocnego, zobaczmy, czy wyleci, niestety, no było tak dobrze, zaczęło się tak dobrze i niestety dwieście osiemdziesiąt osiem, zostało nam trzysta ziko, no to niestety, all-in tak zwany musi wlecieć z Elegant Case'em, trzysta piętnaście, ok, kupmy sobie pięć siedem Monkey Business i możemy zrobić mocnego all-ina właśnie z Elegant Case'em, dwie osoby, no i zobaczmy, liczę oczywiście na jakiś świetny drop, dodajmy sobie bota, jest Bodisamu i liczmy, że wyleci nam coś niesamowitego, A K Redline i właśnie M K Mecha Industries, o tym mówię, dwa kluczowe skiny w tej skrzynce, które musimy dostawać, żeby ta bitwa właśnie fajnie się spięła na koniec i żebyśmy mieli dużą przewagę. No i potrzebujemy jeszcze, jeszcze więcej, pięć siedem, ok, co to jest za pięć siedem? pięćdziesiąt sześć, też bierzemy, jak najbardziej, ok, dwie do końca, no i dostał Redline'a, dostał Redline'a, moi drodzy, i oby teraz nie otrzymał Redline'a Niemki i będziemy w domu. I chyba to mamy, co? Chyba to mamy, dokładnie tak, świetna bitwa, świetna bitwa, sześćset trzydzieści trzy. I teraz tak, zobaczmy, jakie moglibyśmy tutaj wyciągnąć rękawice z tego. Czy jakieś świetne, czy jakieś o wiele lepsze. No za bardzo nie widzę, nie? Więc musimy jeszcze raz wjechać. Jak wjedziemy i zgarniemy, to wtedy będzie można zaliczyć ten odcinek do udanych. No i co z tym elegantem chyba? Zostawię sobie stówę, wiecie, bo potrzebuję na, na film, bo będziemy robić seryjkę od stu do ilu nam się uda. No i okej, dodajmy bota, Bodisamu, osiem skrzynek, Elegant Case na koniec. I to wszystko zależy od tego, czy wyjdziemy z fajnymi rękawicami, czy może jednak, no dzisiaj kolejny odcinek będzie zaliczony do nieudanych. Famas pięć siedem, okej, pięć siedem trochę lepszy. No proszę, dajcie mi tego Redline'a, dajcie mi M-kę, no i Famas, Famas za czterdzieści siedem, okej, trochę lepiej niż on, przewaga dwóch dyszek już jest wypracowana, ale teraz C Z jest dużo warta. Okej, na szczęście field tested. No ale dalej nie było ani M-ki, ani kałaszka, no więc to jest chyba ten moment, że musi coś wylecieć ciekawego. Okej, dwa pięć siedem to jest też y, całkiem spoko. Przewaga trzydzieści cztery złote, niecałe. No i tu już y, zbliżył się. Zdecydowanie. Ostatnia skrzynka, zobaczmy.
I chyba G G. Niestety, dokładnie tak, w ostatniej skrzynce, no jakby inaczej, jakby inaczej mogło się to ułożyć. Mamy jeszcze trzydzieści siedem złotych, więc, yy, czekajcie, trzydzieści siedem ziko, trzydzieści siedem ziko. Danger Case, niech będzie. Już na koniec C Z Red Astor za dwa pięćdziesiąt. No niestety, nie poszczęściło się. Możemy sobie jeszcze wymienić punkty. M dwieście czterdzieści dziewięć, Deep Relief, no więc, y, bez szału. No i co, dzięki wielkie za oglądanie. Piszcie propozycje nowych filmów w komentarzach, co ciekawego możemy zrobić. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i siemka.